Witajcie na kanale Zdjęciowym TV. I nagrałem ten film tylko w takim celu, że chcę was poprosić o jakieś pytanka do Q&A. Bo dawno Q&A nie było, a ja chciałbym zrobić taki film znowu. Chciałbym poodpowiadać na jakieś wasze pytania z komentarzy. Tak więc powiem wam tutaj zasady. Piszcie pytania. Najlepiej to będzie, jak zapiszecie jakieś parę pytań. Właściwie to możecie w nieskończoną ilości napisać pytań i tak, bo chętnie bym podpowiadał na jakieś pytanka, ale zapiszcie w jednym komentarzu, w takich rzędach. Może wam pokażę tutaj jakiś przykład ze starszych komentarzy, które pisali ludzie. Jak to zapisywać, te pytania do Q&A. Ale bardzo bym was prosił o takie pytania. Chętnie bym sobie podpowiadał. Tak więc to taki krótki film. Jeszcze tylko króciutko was zaproszę na moje social media. To czyli na stronę na Facebooku, kanał Zdjęciowy TV, na Instagram też kanał Zdjęciowy TV. No i bym was zaprosił jeszcze na grupę Zdjęcia Daniela. Tak więc do tych rzeczy was zapraszam. Wszystko oczywiście macie w opisie. Dobra, to ja się z wami żegnam. Pa!